Witam serdecznie na turnieju, drugi dzień szturmu pięciogwiazdkowego. E, zanim zacznę turniej, to zapowiedź. Mamy taką ciekawą wojnę, polska wojna, polsko-polska, bijemy się sojuszem Legacy. E, także oglądajcie, na pewno będzie się działo. E, mam nadzieję, że będzie to fajna wojna. E, jeśli chodzi o moją obronę, to ona wczoraj była na B, ale dzisiaj się dźwignęła i tak szczerze nie mam nic przeciwko, jakby mnie już nie atakowali do końca turnieju. Ok, pierwszy, pierwszy przeciwnik. No zaczyna się już grubo. Dwóch, dwa pieprzne płomienie, piechur, jest totalna synergia. E, więc tutaj potrzebuję Hator mieć na sto procent. Mm, Giri może niekoniecznie. Giri by tutaj by mogła, co prawda może zatrzymać Odil? Chyba nie. A jejku. Jakiś pomysł bym potrzebował na ten atak. I to taki dobry pomysł. Jest niebieski tank, więc... Znaczy nie niebieski, tylko... Tank jest oczywiście... Nie, no niebieski <laughs> tank, dobrze. I dwa czerwone, więc wypadałoby tutaj taką siłę mieć bardziej niebieską. No dobra, spróbuję w ten sposób. Oddziały są ok. Aha, dobra, dobra, dobra. Eee, W ten sposób może. Dobra, lecimy. Trzymajcie kciuki za... No tak naprawdę bym chciał niebieskie na start. No niebieskich nie ma, ale za to mnóstwo czerwonych. I sobie zacznę od tego ruchu. Nie będę brał diamentu. Eee, za to wezmę chyba sobie w ten sposób czerwone. Byłoby wyśmienicie, jeśli bym w tym momencie zabił pieprza i tą Nautilię, Nautikę. Okej, i teraz już atak jest na pewno wygrany. Właśnie dlatego nie polecam brania e, diamentu na tym turnieju, z tego względu, że no diament to jest pięć klocków, a potrzebujecie mieć sześć klocków, więc po co ten, ten diament tak naprawdę jest potrzebny? On jest do niczego niepotrzebny, a, a dzięki temu, że nie, nie wziąłem tego diamentu, to mogłem sobie złożyć potrzebne dla mnie klocki.
Kolejny atak z ciemnopierzem, więc tutaj kluczowe jest w sumie odpalenie Hator znowu. Jest też Kalo. Kalo w teorii nie jest dla mnie groźny, szczególnie że mam właśnie Timiusa. Tutaj by mi się Franz przydał. Franz jest w stanie zablokować Franz jest w stanie zablokować ciemnopierza totalnie i Kalo. No zobaczymy, czy to, czy to będzie dobry pomysł. No dobra, nie mam, nie mam e, klocków pod Fransa. Nie mam też pod... Mam tylko pod Timiusa tak naprawdę. Ale ja sobie zagram najpierw w ten sposób. Potem w ten. I wezmę te czerwone. Jestem ciekaw, czy jestem w stanie zabić tego Kalo. Okej. To w tym wypadku już będzie gładka wygrana. Franz się nie przydał, ale wykonał kończący cios. Alfrika. Pierwsza moja Alfrika. Ona ma odporność na dolegliwości. No to wiadomo, jak jest Alfrika, to ja muszę zagrać z Ludwikiem. To jest taki pierwszy, to jest taka pierwsza sprawa. Druga sprawa, skoro jest Alfrika, to dobrze by było zagrać ze Złotko, żeby odbić te wszystkie efekty. Hator też mnie chroni. Jest, no dobra, ten skład powinien się, myślę, obronić. Szybki rzut na oddziały. Hmm. Dobra, myślę, mogę lecieć. Ok, mam czerwone. I czerwone pomogą mi uchronić się przed... Kurczę, chyba będę chciał próbować sobie wybić tego Kalo. Nie udało mi się. Weźmiemy sobie Timiusa.
O Jezus, miał iść oczywiście najpierw pieprz. No ale dobra, nie szkodzi. I poszło znowu dosyć gładko. Ok. Jeszcze dwa ataki. E, teraz mamy szala, mamy prowokację. E, tutaj mi już się złotko niekoniecznie jest potrzebna. E, I chyba sobie wezmę tutaj Mikiego niezrobionego. On mi tutaj może się przydać. Hmm. Kurczę, jest sporo wszystkiego. Tylko wszystkiego jest po trochu. We-, zacznę od tego ruchu chyba. Yy, teraz chyba ten diament w sumie wezmę. Albo nie, albo nie będę go brał. I pójdziemy po te niebieskie. <clears throat> I teraz tak. Tą stronę sobie Timiusem zatrzymam, a tą będę chciał wybijać. No i iskierka niekoniecznie chciałem, żeby w sumie odpalała, ale chyba to nie przeszkadza, bo mam Hator. No dobra, mm, wiadomo, Miki jest niezrobiony, więc mógł paść. Ale to nie przeszkodzi, jeśli uda mi się zabić Lisandor na czas. A myślę, że się uda. Także kolejna fajna, szybka walka. Ja polecam bardzo grę na kilka kolorów na, na szturmach. Ja gram na trzy kolory, czasem na cztery i to się naprawdę mega sprawdza.
Jeszcze jeden atak. E, mamy demona. Więc tutaj mi Ludwik na pewno nie jest potrzebny. E, Miki chyba też nie jest potrzebny, bo tutaj co? Chociaż mnich może mieć opór. E, Miki może by zagrał w sumie. Mm, tylko tych rozdzielę sobie, żebym nie miał dwóch lekarzy obok siebie. Miki może tutaj zagrać. I zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Ok, no na pewno będę miał fiolety. Nawet więcej niż chcę, ale sobie tak zagram. Do tego będę miał czerwone. Demon bije mocniej niż się spodziewałem. Oczywiście muszę zacząć od prawej strony, bo kreskówki są mega twarde. Hmm. Trochę brakuje mi klocka niestety. Kurczę, to jest szansa wybić w sumie tą stronę, więc idę tutaj. Pięknie, pięknie to poszło. Więc został jeszcze jeden atak. A nie, to już jest wszystko. Ale do top sto mi niestety dużo brakuje. Znaczy na chwilę obecną jestem, ale do pierwszego miejsca mi brakuje pięćset punktów i te pięćset punktów to jest trzysta, które straciłem za obronę, a dwieście po prostu za słabszych przeciwników. Także, no ale mam nadzieję, że jak tu jutro uda się znowu zrobić komplet, to yy, i moja obrona zostanie na A, no to będę mógł się bić o tą topkę. Dobra, zerknijmy na Polaków, którzy się tutaj prezentują. Ich widziałem wcześniej, że ich było całkiem sporo już. Black, Blacklist, to jest polski sojusz, z tego co kojarzę. Albo nie, albo nie polski, ale tak mi się zdawało, że, że polski. Ale na pewno jest Legacy, czyli nasz, nasz jutrzejszy przeciwnik na wojnie. Jebudu, gratulacje. Trzymam kciuki za ciebie na turnieju, ale troszkę mniej trzymam za ciebie kciuki na wojnie. Wiesz, o co chodzi.
Następnie mamy Krzysia z Carbon Black. Krzysiu, e, jakiś czas temu miałem z nim przyjemność grać. Karty miał mega mocne, ale oddziały miał same na krytyka. I mam nadzieję, że moje rady na temat robienia oddziałów zaskutkowały i teraz właśnie już Krzysiu sobie dużo lepiej radzi. Zresztą, zresztą widać, jest top sto, więc, więc na pewno fajnie. O, jest Mati, więc też mu musiały ataki już wejść wszystkie i pewnie będzie dzisiaj filmik na YouTubie. Pewnie obronę też ma na A, skoro jest wyżej niż ja. I kogo my tam jeszcze może mamy? Mamy piwko z Dzikich Wód. I to by było na tyle. Także trzymajcie się. Do następnego.